Idziemy na Poronolui. Monia! Jest i Monia.
Oj, zobaczysz wąwóz Ramet. Jaki Klemet? Tych takich, co metr trzymają. No właśnie, dokładnie tak.
Nie ma lekko.
Pięknie i drugą nogą tak samo stań. Tak jest.
Monia, dasz radę.
Ja pierdolę. Ja to jest. Mariusz, to ma być jak pająk. Po prostu jesteś blisko ściany, wiatru.
Dobrze.
Jesteś tak dzielna, Monia. Moja piłka się Ja twoja nogi rozkłada, Mariusz! Moja piłka się rozerwie.
No ciężko się idzie. Trochę kamieniście. Nawet bardzo. No dobra. Góra. Warunki są ciężkie, ale dajemy radę. Proszę bardzo. Próbujemy rozpalić ognisko.
No, no, no.
Jak ci idzie, Romuś?
Ale ciężko, bo ciepło. <laughs> Ciepła wódka nie jest zła.
<laughs> Tak.
To przynajmniej człowiek nie przeziębi.
Ale widać, widać jakieś przebłyski płomienia. Widać, widać, widać.
Widać, widać, idzie to powoli, ale wiaterek jakiś tu się zerwał.
Co się dzieje? Prawie jak bery.
Czekaj, szyszunie może by byłyby dobre, nie? By tam się trochę podsuszyły.
Trochę zimno dzisiaj, ale co my tu mamy? O, ale dajmy radę, jest ok. To nam pomoże. <laughs> To nam pomoże. Warunki są takie, że miało wyschnąć.
Te dziewczyny.
Miało wyschnąć, ale w sumie się zmoczyło, a nie wyschło. Dziewczyny poszły szukać suchego drzewa. A ogólnie warunki są takie. Wrzawka, deszczyk i wrzawka. No i my.
Niech się pali.
Ale jutro będzie słońce, prawda?
Oczywiście.
Będzie słońce!
W każdej burzy przyjdzie deszcz.
To trzymamy kciuki za ognisko. Kiełbaskę mamy. Idą nasze dziewczyny. Ale proszę.
Największe kurwa ognisko w okolicy.
Ale będziemy mieli ognicho.
Cieplejsze.
Dziewczyny, jak było?
Super. Zajebiście.
Zobaczcie.
No widzimy, pokaż, pokaż.
Jesteście obgadani z każdej strony.
No.
No, spoko.
Ja ci się kręcę.
Nam się już udało coś tutaj rozpalić.
No super.
Dobra, zostawcie.
No to suszcie tutaj.
No właśnie.
Jest ogień. Tak się pierwotny człowiek cieszył z ognia.
Będziemy skakać przez niego, rozumiem, tak?
Tak jest.
A wiecie co tam wysoko jest takie wielkie polano, a ty nas nagrywasz. I teraz potomni się dowiedzą, jakie głupoty gadam.
Ale mów śmiało, nie krępuj się, co jest u góry?
To nie są głupoty.
Taki szeroki pień.
Dacie radę?
Cały już opiłowany z gałęzi.
Smacznego!
Wiemy.
Już was nie wkurzę. Z tej pozycji trochę tak dziwnie się nagrywa. <laughs> W tej zimnej wodzie.
Trzeba będzie piaskiem ulać.
O, nowe metody. Pięknie. Od razu będzie wypolerowane. Jak dzieci, jak dzieci w piachu.